Hej kochani, mamy dzisiaj czwartek, dzień Jowisza, dzień powiększania. Zobaczmy, jaka runa dzisiaj będzie nam towarzyszyła. Zobaczmy. Ansuz. Czyli znowu upiększamy świat poprzez nasze słowo. Okej, było zadanie ostatnio, bo tak jeżeli idziemy tropem naszego eksperymentu, to było zadanie, żeby powiedzieć coś o kimś miłego, tak? Że jeżeli nie mamy czegoś miłego do powiedzenia, to lepiej się w ogóle nie odzywać. Takie jest w ogóle przysłowie. I super. Natomiast dzisiaj chciałabym, żebyście powiedzieli do kogoś chociaż jedną miłą rzecz na temat was samych. Czyli ja potrafię dobrze to i to. Ja doceniam się za to i to. Ja jestem dobra w tym i w tym. Czy jestem dobry? Spróbujmy. Jestem bardzo ciekawa, co na ten temat myślicie. Ale ansuz to właśnie słowa, wiadomości. Dzisiaj w ogóle będziemy otrzymywać różnego rodzaju wiadomości. Dzisiaj będziemy otwarci na te przekazy i to mogą być przekazy z różnych stron. Ja wczoraj miałam bardzo trudny dzień, bardzo trudny. I powiem Wam szczerze, że no dawno nie miałam tak trudnego dnia. Ale cieszę się, że mamy dzisiaj czwartek i że możemy wejść w kolejny dzień. Przyjrzyjcie się temu, co mówicie. Bądźcie uważni. Takie ćwiczenie uważności jest bardzo takie z jednej strony pochłaniające, a z drugiej strony dające nawet nie poczucie kontroli, tylko takie poczucie, że wiemy, co tworzymy, poczucie kreacji, poczucie tego, że mamy możliwość tworzenia własnej rzeczywistości. I jeśli będziemy cały czas mówić, że to jest takie złe, albo to jest nie takie, albo coś tutaj się nie udaje, albo ciągle jestem taka, albo taki, albo siaki, to właśnie kreujemy taką rzeczywistość. Jeśli jednak skupiamy się na wdzięczności, na tym, że Jednak znajdujemy te dobre rzeczy wokół nas i mówimy sobie, że okej, teraz jest tak i tak, ale zmierzamy ku lepszemu celowi, tak? Jesteśmy w drodze, jesteśmy wędrowcami. To wtedy już zmienia się perspektywa. To tak jakbyśmy spojrzeli na nasze problemy z lotu ptaka. A kiedy patrzymy z innego poziomu, wtedy one już nie wydają się takie straszne, nie wydają się takie trudne i łatwiej nam je przezwyciężyć. Ja Wam życzę cudownego dnia, życzę Wam cudownych wiadomości, wspaniałych przekazów i to zarówno tutaj na punkcie ludzkim, jak i na punkcie duchowym, bo to mogą być również przekazy od Waszych przewodników, od Waszej duszy, od Waszych aniołów stróżów, bo to jednak jest ansuz, to jest mowa. Tak, tutaj to jest runa Odyna, który nieraz przemieniał się w barda i chodził też i opowiadał ludziom historię. Albo chodził, zasiadał gdzieś w rogu karczmy i słuchał, co ludzie mówią. Więc ja Wam życzę dzisiaj, żebyście otrzymywali takie wiadomości, jakie są Wam także potrzebne. Trzymajcie się cieplutko. Miłego czwartku. Pa, pa.